Witam cię serdecznie, drogi widzu na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Dzisiaj będziemy sobie lootboxika oglądać, kolejnego. Wiedźmin trzy został mocno ulepszony, jej przesadza z mikropłatnościami. O, to nowość. Eee, no i co? Zapraszam was na twitch kropka t v ukośnik diabeł sześć, gdzie odbywają się praktycznie codzienne transmisje na żywo, także wpadajcie, a my lecimy do oglądania.
Wiedźminie od samego początku, od dwa tysiące piętnastego roku. E A przekracza kolejną granicę, jeżeli chodzi o wpierdzielanie do gier mikrotransakcji. Twórcy Star Wars Outlaws odnoszą się do krytyki, a kopia Darker Darker wchodzi na Steama, jest za darmo i dodatkowo podgryza swoją konkurencję. Jak widzicie, dalej jestem chory.
<laughs> Podgryza swoją konkurencję? A jestem ciekawy, patrzcie, jest nawet o Dareczku. Jak Dungeonborne może podgryzać swoją konkurencję? Czyli Dareczka. Kurek, dziękuję za osiemnasty miesiąc.
Jak co miesiąc podatek zapłacony.
Co, przebudowali kurwa cały system w ciągu dwóch dni?
Przepraszam za głos, wiem, że to może być trochę irytujące, ale wytrzymacie, wytrzymacie.
Kiedy filmiki z Discorda Quality na YouTubie? I wiesz co? Dzisiaj Szymek przyjechał z wakacji. Z tego co wiem, to zaczyna działać na przykład.
Idziemy z materiałem. Zacznijmy
Teraz będzie dużo filmów z Quality, bo musimy nadrobić.
sobie od Wiedźmina trzy. Mianowicie, jeżeli chodzi o Wiedźmina trzy, to jedną z wielu rzeczy, jakich brakowało w tej grze, skoro jest to gra tytułująca, tytułująca się R P G-iem, jest system reputacji. Dobrze, jeżeli dane frakcje, dane regiony mają jakąś reputację o naszym głównym bohaterze, a do tego nasze decyzje mogłyby wpływać właśnie na tą reputację, na to, jak odnoszą się do nas mieszkańcy, jakie questy możemy przyjmować, jakich nie możemy, czy chcą nas zwalczać, czy nas wyzywają i tak dalej, i tak dalej. To jest rzecz bardzo, ale to bardzo istotna i na przykład chociażby w takim cyberpunku cholernie tego zabrakło. Zapowiedzieli masę gangów, ale tak naprawdę te gangi nie miały właściwie nic do roboty, a jeżeli wrzucilibyśmy tam system reputacji, to byłoby coś zupełnie innego.
Ta, fakty, no. Bo to właśnie to jest kurwa takie przerażające, że nie? To miało być jak, jak takie G T A, San Andreas, Cyberpunka wcale nie było takie.
Coś zupełnie odwrotnego, to byłoby ciekawe, moglibyśmy jakoś mieszać, moglibyśmy jakoś blokować sobie questy, moglibyśmy jakoś wybierać swoje strony i brać udział na przykład w konfliktach gangów, ale niestety nic z tego nie było, chociaż wiemy, że takie
Ale przyszłościowo rzeczywiście jakby mieliby dodać coś do Cyberpunka, jeszcze na przykład jakiś online mode, jakby się to udało, żeby był system gangów właśnie, kurwa, sztos.
plany na początku się pojawiały, zarówno w Cyberpunku, jak i w Wiedźminie. No i generalnie sytuacja wygląda tak, że tego Redkita dodali ostatnio, znaczy ostatnio, to już jakiś czas temu. No i ziomeczek, co ma nick Freak, postanowił, że taki system reputacji do Wiedźmina trzy wrzuci, bo czemu by nie? I już wam tłumaczę, jak on działa, bo jest naprawdę imponujący. Modyfikacja jest kompatybilna z wersją Next Gen cztery kropka zero cztery, także większość będzie mogła grać. Jest również kompatybilna ze wszystkimi wersjami językowymi,
Drugie G T A Online? No ale stary, nie chciałbyś mieć drugiego G T A Online tylko w innym kurwa świecie totalnie. Mi na przykład świat G T A no nie pasuje do takiego grania, żebym ja mógł siedzieć dużo. To jest no zwykły świat, no nie? Tylko tam Ameryczka, pierdolety, nie? Jakby był taki świat w Wiedźminie albo w Cyberpunku, gdzie to jest jakiś yy, future punk albo jakiś medieval, no stary, bardzo.
jakie znajdują się w grze, czyli po polsku też zagracie. No i generalnie ten mod dzieli się na kilka frakcji, kilka regionów i mamy na przykład w Temerii, czyli Biały Sad i Velen, mamy Nilfgaard, czyli Wyzimę i obóz armii, mamy reputację w Redanii, czyli Novigrad, Oxenfurt i pobliskie obszary, na Skellige i w D L C-ku w Toussaint. No i w zależności od tego, jakie zadania wykonujemy, czy wygrywamy wyścigi, czy bierzemy udział w wyścigach, czy pomagamy ludności, czy nie
Wiedźmin by gigantycznie odda, jakby był tryb online. Nie wiesz tego, widzu. Nie wiesz tego. W Red Deadzie też się każdy jarał tym.
I się okazał totalną klapą.
wiemy, czy nasze wybory w zadaniach pobocznych są, mm, że tak powiem, moralne i dobre dla, dla społeczności tego regionu.
Znaczy to jest też prawda, że wina Rock, Rockstara, nie? No ale...
Dostajemy punkty reputacji, no jak w takim New Vegasie. I możemy być znienawidzeni,
Nikt znany, dziękuję za szesnasty miesiąc.
nielubieni, e, neutralni, lubiany e, i szanowani. Jest od zera do stu punktów. I zapytacie teraz, na co to rzutuje. Ano, okoliczna ludność będzie do nas podchodziła z ograniczonym zaufaniem, strażnicy będą bardziej przy, nam się przyglądać, cokolwiek to znaczy, a handlarze będą zwiększać swoje ceny, żeby Geralt nie mógł przypadkiem sobie niczego u nich kupić. Za to jeżeli jesteśmy szanowani, no to handlarze będą zniżać swoje ceny i będzie taniej.
Ja ogólnie, jakby dało się z tym modem połączyć jakiegoś moda, yy, tak jak macie tego gigantycznego moda do Skyrima. Jak się nazywał ten mod, co dodawał tą wielką krainę taką? O Boże. Co się zewnętrzną modyfikacją został później wypuszczony tak naprawdę jako druga gra. Enderal? Enderal, na przykład. Jakbyście mieli tak dużą paczkę w połączeniu z tym modem, e, która by dawała wam, powiedzmy nawet w miarę powtarzalne misje, ale pozwalałaby wam jakoś tak manage'ować sobie tymi, e, tą reputacją, to by było totalnie zajebiste.
No więc modyfikacja,
A tryb, tryb online? Wydaje mi się, że to też jest kwestia czasu, o ile już nie powstał jakiś tryb online do Wiedźmina.
mimo tego, że jest bardzo taka pierwotna,
Wydaje mi się, że minie parę lat i serio Wiedźmin trzy będzie na nowo, kurwa, topką na jakichś Twitchach, nie Twitchach.
nie zmienia jakoś za wiele, nie, nie blokuje nam wielu questów i nie możemy wchodzić w jakieś interakcje pomiędzy poszczególnymi frakcjami, to i tak powoduje, że Wiedźmin staje się ciekawszy.
Dojdzie jeden dojebany mod i zmieni wszystko.
I miejmy nadzieję, że Wiedźmin cztery Polaris będzie system reputacji wprowadzał od samego
Ewentualnie, no, Wiedźmin cztery, nie?
początku i fajnie rozbudowany, bo to jest coś,
I tylko, żeby na przykład do Wiedźmina czwórki tego Redkita od razu wypuścić, chociaż Wiedźmin cztery będzie wypuszczony na Unrealu, nie? A nie na Red Engine.
co na przykład New Vegasa budowała bardzo mocno.
Ale jeżeli oddadzą od razu narzędzia do rąk moderów,
Idziemy z kolejnym newsem. Każdy, kto grał w FIFA, a teraz E A F C, naprawdę kocha tą grę. Za wszystko, co ona robi. Za to, jak wygląda, za to, jak działa, za to, jak sprawują się serwery, za to, jak zachowują się poszczególni zawodnicy. Nie no, każdy to kocha. Każdy kocha to, że wydaje sobie na grę a, trzysta pięćdziesiąt złotych na premierę, a potem jeszcze może sobie przypadkiem dokupić jakąś paczkę, bo jeżeli jej nie dokupi, no to może być problem, gdyż inni gracze sobie
yy, raczej właśnie W cztery da opcję M M O. Patrząc na sukces G T A, no nie, zobaczymy, no wiesz, jakby G T A kurwa wyszło przed Wiedźminem trójką.
dokupią i są o wiele lepsi od was dzięki temu, no bo jednak FIFA to jest bardzo mocny pay to win, ale E A sobie pomyślało, że no chyba w tej grze za trzysta pięćdziesiąt złotych to za mało tych mikrotransakcji i do gry wrzucą, uwaga, Battle Passa, tak, plus samej wersji Ultimate, która daje tam, tam wcześniejszy dostęp do gry, tam paczki jakieś, prócz właśnie paczek, które można otwierać nałogowo i równie dobrze jest to równoznaczne z hazardem, dostaniemy jeszcze Battle Passa, darmowego i tego płatnego.
Pierdolę jej, to takie gówno jebane.
Battle Pass darmowy znajdował się w grze chyba od dwudziestej trójki, no i jak to w Battle Passach oczywiście,
Czy ja... W, wydaje mi się, że... Wydawało mi się przynajmniej, że nie można upaść niżej niż kurwa Blispies, ale kurwa E A cały czas goni bardzo ładnie.
Dostawaliśmy tam jakieś e, zniżki, dostawaliśmy tam jakieś punkciki, jakieś
Tylko że to jest na zasadzie takiej, że Blizzard zasłużył sobie na ten spadek, w, w sensie takim, że był wysoko, był bardzo poważaną firmą i on sobie spadł tak bardzo momentalnie, nie? I dlatego to było takie zaskoczenie dla wszystkich. Boże, dlaczego ta wspaniała firma jest takim gównem teraz? A E A zawsze było jebane od gówna.
herby i tak dalej. To było w darmowym Battle Passie, a teraz będzie płatny Battle Pass. No już sobie wyobrażam, co oni tam będą wrzucali. Tego Battle Passa będzie można kupić za F C Pointsy, czyli tą zieloną płatną walutę, jak i za normalne monety, chociaż pewnie dużo tych monet będzie kosztował. Ale co, zapytacie, co będzie zawierał taki Battle Pass?
<laughs> I się trzyma, tak.
No jak wyjaśniam, V G dwadzieścia cztery na siedem zawodników, paczki z zawodnikami oraz przedmioty kosmetyczne i jej zarzeka się, że w płatnej wersji nie będzie niczego, co można zdobyć w darmowej wersji. Brzmi to obiecująco, tylko w takim przypadku po co istniałaby, istniałaby wersja płatna? I to jest bardzo dobre pytanie zadane przez pana Przemysława, który napisał ten artykuł. Skoro mamy to samo mieć co w darmowym, no to po co w ogóle zaprzecza to
Już przecież ostatnio było tak w tych Fifach, ja nie wiem, się totalnie nie znam na, wiecie, grach o piłce nożnej, ogólnie o grach sportowych, nie znam się ni chuja. Nigdy nie grałem i nigdy nie lubiłem. Jedyna FIFA, w jaką grałem i lubiłem, to była FIFA Street. Mogłem wyłączyć karne i się napierdalać, kurwa, kickboxing uprawiać na tej, yy, na ulicy. Yy, no ale przecież ostatnio jak wyszedł, wyszła jakaś ta część, gdzie laski potrafiły być na przykład, miały większe staty aniżeli Cristiano Ronaldo, to było pojebane.
istnieniu płatnego, co nie? Nie, no wiadomo, że tam będzie jakiś pay to win zasrane. Oj, ta FIFA się bardzo dobrze zapowiada, czyli przynajmniej mamy jakieś zmiany. No nie? Przynajmniej mamy jakieś zmiany, mamy dodatkową mikropłatność. Zajebiście, dziękuję E A. Wy to zawsze potraficie człowiekowi polepszyć humor.
Cześć Nero.
Ale jest też coś takiego jak Star Wars Outlaws, gra, której się ostatnio oberwało u nas bardzo mocno, dwa filmy z rzędu krytykujące. No cóż, wygląda ona jak wygląda, słabo. No niestety nie podoba mi się to, jak działa tam gameplay, jak ta gra wygląda, co ta gra cała reprezentuje. Moje zdanie myślę, że podziela całkiem spora ilość osób. Tam był bardzo dużo negatywnych komentarzy pod najnowszym gameplayem i generalnie było ich tak dużo, że a sam C E O Ubisoftu postanowił odnieść się do zarzutów. Jest to niejaki Frederick
Welsh? Co to jest? Co to wysłałeś za X-a? O co chodzi?
Duquet. Dobra, śmianie się z nazwiska
Skandaliczna oprawa kibiców Legii Warszawa o uchodźcach. Ręce opadają.
to nie jest najwyższy poziom humoru.
A to jest jakiś e, anegdotka do tego, że tam tego Arcioma pocisnęli. Tam jakieś gówniaki zaatakowały jakiegoś Ukraińca maczetami w ogóle.
No i powiedział tak, wkrótce zobaczymy więcej treści o bardzo wysokiej jakości, trwających wiele godzin, które pokażą prawdziwą głębię otwartego świata.
Ostatnio. Ten film jest niżej? Ale nie chcę czegoś takiego oglądać, stary, na tym, na Twitchu, wiesz?
I to jest kluczowym elementem spełnienia obietnicy o czerpaniu przyjemności z eksploracji galaktyki i jej wieloma planetami. Myślę, że będzie to dobrze <clears throat> rzutować na odbiór gry pod względem jej jakości. No generalnie powiem wam, że jakoś nie za bardzo mi się to widzi, że skoro dziesięciominutowy gameplay potrafił mnie bardzo mocno wynudzić, gameplay zmontowany, pocięty, który wyrzucał te takie przejażdżki, te nudniejsze momenty, to dlaczego miałoby mnie jakby zachęcić do wgrywania dłuższy gameplay. Wcześniej był trzydziestominutowy. Jakby dali godzinę, to bym się jeszcze bardziej nudził. Jakby dali dwugodzinę, to bym się kurwa jeszcze bardziej nudził. Więc co to za, co to za myślenie w ogóle? Co to za myślenie w ogóle? Jest szansa, że ta gra będzie broniła się jakkolwiek gameplayu, no ale kurwa, na razie na tych trailerach to wygląda tragicznie, nudno i przewidywalnie i tak, że się w ogóle nie chce grać.
Ale pustka, nie?
No co ja ci poradzę, no tak wygląda. I to, czy dostanę godzinny, dwugodzinny, a może dziesięciogodzinny gameplay raczej nic nie zmieni i spowoduje,
<laughs> Ja przepraszam, to był kurwa najdziwniejszy wywód, jakikolwiek lootbox kiedykolwiek wsadził. Jak to wygląda? No co ci poradzę? No nie wygląda. Oglądałem dziesięć minut i nudno, kurwa. No i jak to wygląda? No nie poradzę. No widzisz, rozumiesz. Godzinę by dali, by tak samo wyglądało, rozumiesz? Mówię, ja pierdolę, co tu się dzieje?
że jeszcze bardziej mi się w tą grę odechce grać, więc lepiej już nic nie publikujcie. Pamiętacie w ogóle jeszcze tą aferę z Nexonem i z Iron Mace, które zrobiło sobie Darker Darker.
Jebać Nexon!
Generalnie Darker Darker to jest taki, nie, extraction slasher bym to nazwał.
Jeden na czacie poproszę, słodkie.
Wchodzimy do lochu,
Extraction Looter, kurwa, najzwyklejszy na świecie. Nie slasher.
zbieramy itemki i staramy się uciec, żeby te itemki móc później sprzedać. Generalnie problem był taki, że Nexon
Ewentualnie Dungeon Looter.
właśnie Darker Darker o y, chyba tam jakieś użycie jakichś asetów, czy tam kodu źródłowego, coś w tym stylu. Mieli oni dużą dramę, mieli oni dużą aferę, mieli oni dużą e, sprawę w sądzie. Gra zniknęła ze Steama, ale teraz wróciła, jest darmowa, ale była też tam mała aferka, że ona niby jest darmowa, ale i tak, żeby grać na wyższych poziomach, no to trzeba zapłacić. No i gdzieś w międzyczasie ktoś wykorzystał sytuację, że
No ale to jeszcze raz wytłumaczę. Wydaje mi się, że założenie ogólnie żelaznej macki nigdy nie było takie, żeby kurwa Dark and Darker było jakkolwiek darmowe. Tylko poprzez przenoszenie ludzi ze swojej kurwa platformy, czyli z Blacksmitha, na Steama musieli dać darmową wersję dla starych graczy, żeby oni mogli sobie wpisać kod, ściągnąć po prostu za darmo Dark and Darker, zalogować się na konto to Blacksmithowe, żeby móc sobie grać na Steamie na swoim starym koncie. I przez przypadek, kurwa, ta darmowa wersja wyszła dla, dla graczy, a gracze, gracze się zesrali, że kurwa granie jest za darmo. Wola Boga. Ona nigdy nie miała być za, gra- za darmo, to był tylko taki ukłon, ukłon w stronę yy, nowych graczy potencjalnych, tak? Dostali takie jakby demko. No i to było źle określone, bo tam było napisane, wiecie, była łatka free to play, no bo jakby za darmo możesz ściągnąć i możesz grać, nie? No ale to było to extended demo, ewentualnie free to try, nie?
z Iron Mace nie dzieje się za dobrze,
Gdzie teraz i tak tak naprawdę możesz grać fulla za darmo, no tylko nie zajebiesz bossów na H R K.
że mają problemy i stworzył sobie gierkę
Unikala nie podniesiecie, widzowie, nie będziecie mogli na siebie założyć, ale ja mam kurwa tysiąc godzin w tej grze i nigdy unikala nie miałem na sobie.
Dungeonborne, która bazuje właściwie na tych samych założeniach. Czyli wchodzimy do lochu, zbieramy, wychodzimy. Gra zadebiutowała na Steamie, gra w nią obecnie dwadzieścia osiem tysięcy osób na Steamie, w piku trzydzieści trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery. Całkiem spoko wynik. Jeśli sobie zobaczymy na recenzję, to są one, one w większości pozytywne.
Ostatnio byłem na Riposa y, streamie, dzisiaj, nawet przed streamem, i ktoś bardzo dobrze napisał, y, że kurwa Dungeonborne To jest Dark and Darker dla ludzi z generacji Z.
Ludzie tutaj właśnie się śmieją, że dojebana gierka, zjada Darkera na śniadanie, bardzo przyjemna gra do pogrania solo lub z przyjaciółmi. Są też jakieś problemy, jak widzę, że,
Czyli jest, kurwa, wiecie, flashy, wszystko się błyszczy, kurwa. Tam za dużo skilla nie musisz mieć, bo kurwa uderzasz jak jebany kretyn i będzie gitara. Coś tam trafisz. Te moby mają taki dziwny, kurwa, moveset. No, tutaj wilkołaczki, tutaj coś tam. cztery tysiące mobów, które totalnie, kurwa, nie pasują do danego setu, ale są wjebane, jest tego dużo. Taki, kurwa, Fortnite'owy darkerek trochę, nie? Więc taki przeciętny, kurwa, zjadacz chleba z Gen Z, on to wpierdoli i mówi, mmm, ale smaczne. A Darker jest mroczny, jest bardziej skomplikowany gameplayowo, taka prawda. Wymaga dużo większego skilla niżeli Dungeonborne i ma jakikolwiek skład, no ale nie jest flashy. Więc wydaje mi się, że dlatego, kurwa, bardzo dużo młodszych graczy będzie raczej lgnęło do Dungeonborna. Chociaż on wszystkie praktycznie założenia, które ma aktualnie, ma spierdolone.
że dziesięć na dziesięć frustracji, <laughs> dziesięć zero na dziesięć fanu, że lepsze od Darkera Darkera. Także wychodzi na to, że jeżeli zrobicie kopię gry, a potem y, okaże się ona lepsza od
No ale później, no kurwa, tak jak ostatnio przecież wszedłem na chwilę i są ludzie, którzy powielają takie pierdolone głupoty, jak zwierzak powiedział ostatnio na streamie, jak ja wszedłem. Bo musiałem go e, uświadomić mu, że no nie ma racji. Bo z Diablesem grał chwilę w, w Dungeonborna. Wszedłem i tam tłumaczyłem, dlaczego jest e, ten gorszy. No ale chuj, no stwierdzili, że im się lepiej gra, no, no jak im się lepiej gra, to nic nie zrobię. Ale zwierzak do mnie wypierdolił z tekstem, że kurwa Dungeonborn to ogólnie powstał od tych samych twórców co Dark and Darker. Tylko że oni wcześniej pracowali nad jednym projektem i się rozeszli. Ja mówię, co ty pierdolisz w ogóle, kurwa. Po czym później powiedział, że Dungeonborn to jest dużo świeższa gierka i Dark and Darker jest dużo bardziej rozbudowane, bo jest kurwa dużo starsze. No to od razu mówię, że tak nie, nie jest. Pierwsze playtesty Dark and Darker wyszły, wtedy zapierdoliło w tą grę chyba pięćdziesiąt tysięcy osób, gdzie były na streamie, na Steamie. Yy, Nexon się zesrał, wyszedł pozew. W tym samym momencie jak wyszedł pozew od Nexonu, to kurwa Dungeonborne se powstał pod nazwą Project Crawl, który był totalnym pierdolonym syfem, czy jakby za dużo się nie zmieniło. Yy, Zdech, kurwa, pod projekt, yy, Project Crawl. Powstał wtedy Dungeonborne, a Dark and Darker wtedy yy, były, to były chyba te czasy, jak on yy, zrobił te testy na tych jeszcze, na torrentach, że się przez torrenty ściągało. Więc no, Dungeonborne z założenia jest totalnie podróbą Dark and Darker, ale ma mechaniki, kurwa, Fortnite'owe, takie bardzo Gen Z-like, nie?
Więc on będzie miał swoich zwolenników.
No spoko, nie?
Ale wiecie, jak długo będzie miał swoich zwolenników? Przez jakiś kurwa miesiąc, maks dwa miesiące. Bo ta gra nie nadaje się, nie nadaje się do dłuższego grania, a ci gracze, którzy są przy Dark and Darker, przy Dark and Darker zostaną. I z tą grą będzie dokładnie tak samo, jak było z Helldiversami. Dzisiaj sobie jeszcze nawet patrzyłem, ile gra kurwa ludzi w Helldivers, Helldivers dwa. Bo Helldivers dwa jest też idealnym przykładem gierka, która jest flashy, dużo się kurwa dzieje, dużo się napierdala, ale ona się kurwa nudzi w chwilkę. I Helldivers dwa, dwa, które miało cały czas po pół miliona graczy, aktualnie spadło do trzydziestu tysięcy. Co i tak jest dobrym wynikiem. Tylko że Dungeonborne nigdy nie przebije pułapu stu tysięcy, no nie ma chuja, może pięćdziesiąt jakimś cudem, jak promocję wykupią na Twitchu. Ale on w ciągu miesiąca, dwóch, no dobra, maksymalnie pół roku spadnie do tysiąca graczy i zdechnie.
No to fajnie będzie. Nie wiem, czy ja powiedziałem, ale niech będzie. W grze,
A Dareczek ze swoimi założeniami, jeśli kurwa żelazna macka będzie cały czas sobie dążyć do przodu, to on będzie cały czas wzrastał i wzrastał. I tego im życzę.
jako że jest darmowa, pojawia się jedna mikropłatność, mianowicie jest tam handel, no i żeby tworzyć te oferty handlowe, żeby coś
Z Helldivers mocno Sony odjebało, po części dlatego tak mało graczy jest teraz. No nie powiedziałbym, że to jest aż tak duży bodziec do tego, żeby kurwa y, ludzie spierdolili przez to Sony. Omijając fakt, że przecież Sony się później odwołało od tego. Wycofali, bo chodzi ci o to połączenie z PlayStation Network, tak? No przecież Helldivers później yy, nie, nie miało wymaganego PlayStation Network, jakoś się z tego wycofali, dobrze pamiętam?
wystawiać ze swoich rzeczy, będzie potrzebny, e, wymagać to będzie karty członkowskiej. Takie rozwiązanie ma nie tylko generować
No właśnie Helldivers było spoko, ale za mało eventów jest i za, yy, za mało nowości, żeby utrzymać graczy. Znaczy Archie, ta gra polegała na tym, że kurwa gracze musieli grać, żeby te eventy działały, bo walczyłeś o kurwa niepodległość świata, nie? Więc jak nie ma kto o to walczyć, kurwa, no to nie da się zrobić eventów. No i przez to ta gra tak wymarła.
przychody dla twórców, ale również zapobiegać nadużyciom w postaci zalewu trywialnych ofert. Też mi się podoba, jak twórcy podgryzają sobie Iron Mace, mówiąc, że nasza gra jest w pełni darmowa i nie ma tam żadnych haczyków. I właśnie tak jak to robiło właśnie Darker Darker. No to tyle, jeżeli
Tak jeszcze wracając do Dungeonborna i żeby jeszcze bardziej podkreślić to, kurwa, tą Fortnite'owość tego jebanego Dungeonborna. Widzowie, to jest gra, która próbuje też zapierdolić ze wszystkich, kurwa, yy, gier tego gatunku, czyli próbuje sobie zajebać co najlepsze z Dark and Darker, nieudolnie, próbuje sobie zajebać najlepsze, co jest, kurwa, w Escape from Tarkov, bo też jest yy, looterem. No i też to robi strasznie w niedojebany sposób. Jakby próbuje cały system walki zapierdolić z Dareczka, chociaż kurwa w pierwszych testach, gdzie snapowało ci się totalnie, każdy damage się snapował do postaci, to było tragicznie zrobione, teraz to trochę poprawili, chociaż i tak połowa ataków się snapuje, czyli ty naprawdę nie musisz udawać mózgu, znaczy używać mózgu w ogóle. Ja w wcześniejszym teście Dungeonborna byłem w stanie wejść i kurwa napierdolić sześciu typa solo łotrzykiem.
Whatever. Teraz trochę poprawili, te hitboxy nadal są kurwa do cipy, tak? Ale dodali system skawów, czyli nie pamiętam jak oni tego, zakon kurwa chuja w dupie, whatever. Ale wchodzicie do gierki i pierwsze co musicie zrobić, to wejść sobie na postać, która jest yy, z dwa albo trzy razy lepsza aniżeli ta twoja posta- postać po- podstawowa. Yy, ma lepsze skille, ma od razu wbite kapy umiejętności, bo tam macie coś takiego jak, nie wiem, wbijecie na przykład strength, on wam daje dodatkowe pasywne y, statystyki, to ta postać ma to wszystko od buta, plus ma darmowy gear i darmowe leczenie. Więc, kurwa, po dwóch, trzech wyjściach tym skawem ulepszasz sobie tego skawa, więc jest jeszcze lepszy i musisz tak naprawdę grać na, nie na swojej podstawowej postaci, tylko na tym skawie musisz kurwa wyfarmić te rzeczy, bo na początku będziesz pizdę totalnie dostawał. No głupota! Jest, kurwa, no jest ten system zajebany, który w Tarkowie działa, ale jest tak spierdolony.
sprawdzaliście Dungeonborne, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. A no i pojawiła się nowa teoria, jeżeli chodzi o The Elder Scrolls sześć. Jeżeli ktoś po Skyrimie jeszcze czeka na T E S A sześć, no to życzę szczęścia, życzę szczęścia. Gra została zapowiedziana w dwa tysiące osiemnastym roku. Do teraz nic się z niej nie pojawiło. Jakieś tam może przecieki, jakieś tam może malutkie skrawki informacji. I właśnie
Ej, kurwa, wam powiem totalnie szczerze, że bardzo bym czekał na tę Tesa szóstkę, ale się trochę boję. Boję się, bo to Bethesda, kurwa. Tak jak mówię, te wszystkie molochy, które kiedyś były dojebanymi firmami, teraz są pierdolonym skamem i gównem. I boję się, że Bethesda spierdoli Skyrima po prostu, jakby dziedzictwo Skyrima. Więc wolałbym, żeby w ogóle kurwa nie powstał. Nigdy T S sześć, żeby nigdy nie powstał. Niech oni sobie kurwa robią swoje oddzielne marki, wyjebane, niech zostawią dziedzictwo tego Skyrima, który był dopierdolony i niech zapomną o tym. Chociaż wiem, że to się nie stanie.
takich skrawek informacji
No niby pierdolenie, że nie powstanie, ale wydaje mi się, że minie jeszcze x lat i w końcu kurwa hajsik przyciśnie i powstanie.
pojawia się również dzisiaj. Chodzi dokładnie o miejsce akcji i według fanów, według nowych poszlak, The Elder Scrolls sześć może przenieść y, graczy do Hammerfell. Na Reddicie pojawił się wątek mm, stworzony przez gracza pod pseudonimem Nitsu Farsnarf, jak, jakoś tak. Miał on odkryć profil jednego z pracowników firmy Bethesda w serwisie Pinterest. Wspomniana platforma często służy jako miejsce do inspiracji, a wspomniany deweloper publikował w niej w ostatnim czasie grafiki w fantastyczno-pustynnych klimatach.
A, czyli pracujemy tak normalnie zawsze nad Tesą szóstką.
Więc pamiętajcie, jest to bardzo, ale to bardzo mocna plota. Może ziomek ma ochotę sobie powiesić zdjęcie takie na lodówce. No nie, nie wiemy tego, nie? A jako że Hammerfell jest bardzo pustynny, no to ludzie to połączyli i wyszło, że Hammerfell będzie kolejnym The Elder Scrolls sześć miejscem akcji. Sorry, nie umiem
Znaczy, no jakby miejsce akcji to nie mam nic przeciwko, nie? Tylko bardziej mi chodzi o to, żeby oni tego nie spierdolili, kurwa. Bardzo się boję, bardzo się boję.
dzisiaj mówić. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i cześć.
No, a ja tak na koniec tylko jebać Nexa.
Dobra, dawajcie.
Kurwa, ten wąsacz zajebany znowu, kurwa!